Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Marta Stopyra z Digitally Her. Projektu, który jest poświęcony osobom nietechnicznym, które nie studiowały informatyki, a które chciałyby skutecznie działać w branży I T i pracować z programistami. Jestem autorką bloga Digitally Her, ale także platformy z programami online. Obecnie kształcimy wiele osób, które właśnie stawiają swoje pierwsze kroki w I T lub też już pracują w I T, ale chciałby nie uczyć się tylko na własnych błędach, chciałby zaoszczędzić czas i z sukcesem piąć się po poszczególnych rolach w projektach deweloperskich. To, co nas wyróżnia, to to, że nie wspieramy programistów, jeżeli chodzi o merytorykę. Uczymy osoby takie jak Scrum Masterów, jak Project Managerów, jak Product Ownerów, jak rekruterów I T, jak konsultantów I T, czyli wszystkie te osoby, które pracują z programistami, ale no właśnie, nie zamierzają programować. Jeżeli więc szukasz miejsca, gdzie nauczysz się programowania, to myślę, że będę również w stanie Ci wiele różnych ciekawych pozycji doradzić, natomiast Digitally Her nie będzie dla Ciebie. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o tym, jak to wszystko w zasadzie się zaczęło. Dostaję obecnie bardzo dużo różnych zapytań o moją drogę do I T, o to, czy od zawsze programowałam, czy od zawsze interesowałam się właśnie informatyką i kiedy tak naprawdę nastąpił ten moment, że postanowiłam do I T wejść. Być może rozczaruję Cię mówiąc, że studiowałam informatykę i mechatronikę, a więc dwa kierunki techniczne na Politechnice. Więc nie miałam takiej typowej drogi przebranżowienia do I T, ponieważ w zasadzie od zawsze, od momentu, kiedy studiowałam, w tym I T byłam. Jest jednak jedno zasadnicze ale. Musisz wiedzieć, że zanim wylądowałam na tej informatyce, tak naprawdę w ogóle nie uważałam, że I T jest dla mnie. Mało tego, idąc na studia, wybierając kierunek studiów, skreśliłam wszystkie te kierunki, które miały cokolwiek wspólnego z komputerami, z programowaniem, z informatyką. Uważałam, że totalnie się do tego nie nadaje. Dlaczego tak sądziłam? W zasadzie trudno mi powiedzieć w tym momencie. W moim domu informatyka nie była bardzo popularna.
Sama nie miałam dużej biegłości właśnie w posługiwaniu się aplikacjami, posługiwaniu się sprzętem w momencie, kiedy wybierałam kierunek studiów. Mimo że zawsze bardzo lubiłam matematykę i w zasadzie przecież mogłam pomyśleć, że programowanie warto rozważyć. Tak jednak nie zrobiłam, skreśliłam wszystko, co w ogóle było związane jakkolwiek z tą dziedziną wiedzy. Wybrałam inny kierunek studiów, kierunek, który wydawał mi się być takim dobrym kompromisem, ponieważ z jednej strony zawierał trochę elementów technicznych dotyczących akurat budowy maszyn, jak również trochę zarządzania. Natomiast już będąc na tym kierunku, z taką pewnością, że tam na pewno tej informatyki nie będzie, przynajmniej nie będzie jej zbyt dużo, doszłam do wniosku, że nie do końca ten kierunek czuję, że nie do końca wydaje mi się, że on jest dla mnie. Zaczęłam się zastanawiać, co chciałabym robić później i również tutaj pojawiły się, się w mojej głowie wątpliwości. Ponieważ miałam kilku znajomych na mechatronice, postanowiłam właśnie tam się przenieść. Również z tego względu, że mechatronika była na tym samym wydziale i w zasadzie po pierwszym semestrze studiów nic bym nie straciła, bo te pierwsze semestry zazwyczaj były bardzo podobne, większość przedmiotów byłaby zaliczona, musiałabym tylko coś nadrobić i w zasadzie mogłam dalej kontynuować studia, nie musiałam się cofać. Dla mnie to było bardzo atrakcyjne, dlatego stwierdziłam, że okej, idę na mechatronikę, natomiast oczywiście z ogromnym balastem i myślą o tym, że tam przecież będzie programowanie, więc jak ja sobie z tym poradzę. To tak naprawdę był dla mnie największy minus mojej decyzji. Niemniej jednak uważałam, że trzeba coś zmienić, jeżeli już w tym momencie studiów uważam, czuję, że w jakiś sposób to nie jest dla mnie. Zaczęłam więc studiować na mechatronice przy wsparciu również moich znajomych. I musisz wiedzieć, że przedmiot, którego najbardziej się obawiałam, czyli wstęp do programowania, okazał się moim ulubionym przedmiotem. Do tego stopnia ulubionym, że z naprawdę dużą przyjemnością zgłębiałam tajniki programowania, zastanawiałam się, jak to wszystko działa, a ponieważ to był tylko wstęp do informatyki, do programowania i w zasadzie, przynajmniej w mojej świadomości, nie było to aż takie trudne, jakby było na informatyce, to dawałam sobie przynajmniej właśnie to mentalne przyzwolenie na to, że ja przecież mogę się tego nauczyć.
Natomiast w dalszym ciągu nie odważyłabym się pomyśleć, że mogłabym studiować informatykę. Dopiero kiedy prowadzący laboratorium na koniec właśnie tego drugiego semestru studiów, na koniec tego przedmiotu, poprosił mnie, abym została po zajęciach i zapytał mnie, czy rozważałam kiedyś studiowanie informatyki jako drugiego kierunku, to dopiero wtedy tak naprawdę zwróciłam uwagę na tą możliwość. Zasugerował, że widzi, że mam w tym kierunku talent, że dobrze mi to idzie i że powinnam tak naprawdę realizować to, co zaczęło mi się właśnie podobać, mimo że tak naprawdę ja sama w dalszym ciągu nie wierzę w to, że może mi się podobać coś takiego jak programowanie. I tak wylądowałam na informatyce, zaczęłam studiować ten kierunek. Bardzo mi się tam podobało. W zasadzie studiując równolegle te dwa kierunki, to właśnie tam chodziłam odpoczywać. Te przedmioty były dla mnie łatwe, były dla mnie przyjemne. Nie tylko samo programowanie, ale też projektowanie systemów informatycznych, również różnego rodzaju analiza biznesowa, która stała się też taką moją ulubioną domeną. I tak zaczęłam programować też również już od połowy studiów pracować jako programistka. Czas mijał, a ja mimo, że lubiłam bardzo programowanie, chciałam, poczułam taką myśl, taką rzeczywiście silną potrzebę, żeby również wspierać mój zespół w rolach liderskich. Zawsze również umiejętności miękkie były bardzo e, dobrą moją stroną, moją mocną stroną, więc stwierdziłam, że chcę również to robić. I tak zostałam liderem swojego zespołu, zostałam też Scrum Masterem z biegiem czasu, aż w końcu Project Managerem w I T. Pracowałam tak przez wiele lat i znów, tak jak właśnie we wcześniejszych etapach, na początku mi to wystarczało, sprawiało mi to od samego początku też bardzo dużo radości. Natomiast w pewnym momencie, z czym zbiegło się też trochę to, że coraz więcej kolegów i koleżanek z pracy, którzy byli Scrum Masterami i Project Managerami, zaczęli do mnie przychodzić, abym wytłumaczyła im, o czym ci programiści tak naprawdę mówią. Zaczęłam się zastanawiać, że ja tak naprawdę chciałabym jeszcze uczyć innych. Chciałabym tworzyć materiały nie tylko dla tych kilku osób, które wtedy do mnie przychodziły, ale też dla szerszej rzeszy zainteresowanych. A ponieważ nie potrafiłam znaleźć materiałów, które byłyby przeznaczone właśnie dla project managerów, dla Scrum Masterów, dla product ownerów, rekruterów w I T i mówiłyby o tym, jakie są podstawy techniczne branży i dlaczego tak naprawdę to wszystko działa tak, jak działa, o czym jest I T, o czym je-, są aplikacje, jakie mamy zależności pomiędzy tymi aplikacjami. Postanowiłam, że stworzę takie materiały sama. Oczywiście było bardzo dużo materiałów wtedy dla programistów, e, można było uczyć się różnych języków programowania, można było dowiadywać się o wszystkich słowach kluczowych tych języków, ale ja potrzebowałam czegoś, co jest na trochę wyższym poziomie, czegoś dla osób, które nie zamierzają programować, tak jak mówiłam Ci na początku tego nagrania, ale właśnie chcą zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, chcą być rzeczywiście ważnymi członkami dyskusji, jakie później t-, toczą się na tle projektowych doświadczeń. I tak, tak naprawdę w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku założyłam bloga Digitally Her w prostych słowach o I T. Dlaczego bloga? Ponieważ nie byłam w stanie w tamtym czasie odważyć się nagrać jakiegokolwiek materiału wideo. Czułam, że być może fajnie byłoby mieć również swój kanał na YouTubie, ale absolutnie nie potrafiłam odnaleźć się w tej rzeczywistości. Em, przez wiele tygodni biłam się z myślami, zanim nagrałam swoje pierwsze wideo do wewnętrznego użytku, nawet dla subskrybentów Digitally Her, a później, już wiadomo, również programy online zaczęliśmy nagrywać. Natomiast na samym początku było to dla mnie bardzo, bardzo trudne i wręcz niemożliwe. Postanowiłam więc, że nie będzie coś takiego jak właśnie ten strach przed nagrywaniem wideo, jakaś taka blokada, um, utrudniać mi działania dla Ciebie, działania dla innych osób, które są zainteresowane I T, więc zacznę od bloga. I tak z biegiem czasu później przełamałam się i nagrałam to swoje pierwsze wideo, które rozesłałam tylko i wyłącznie do subskrybentów Digitally Her, tak żeby nie było go widać na zewnątrz, nigdzie w internecie. A z biegiem czasu zaczęłam również nagrywać więcej materiałów i w marcu dwa tysiące dwudziestego roku powstała nasza platforma z programami online, którą również sama stworzyłam, wykorzystując swoje umiejętności z dziedziny I T. Nagrałam pierwszy program, Praktycznie w I T, program, który traktuje o podstawach technicznych branży, tak żeby rozumieć, o czym mówią programiści. No i tak wszystko się zaczęło. Później powstał drugi program, Praktycznie Delivery, program dla project managerów, scrum masterów, product ownerów, którzy chcą dostać taką soczystą dawkę pięćdziesięciu, ponad pięćdziesięciu lekcji o różnych przypadkach zespołów deweloperskich, o tym, na co zwrócić uwagę, czego unikać, jakie zależności wziąć pod uwagę, żeby to wszystko działało. I tak życie toczy się dalej. Zobaczymy, co będzie dalej, jakie Będą kolejne etapy, natomiast chciałam, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, jaka była moja droga, żebyście również pamiętali, że to nie jest tak, że tylko Wasza droga wydaje Wam się taka trudna albo niezrozumiała. U mnie było również wiele zakrętów, jednak szczęśliwie dzięki osobom, które spotykałam również na swojej drodze, część, o części z nich wspominam w tym nagraniu, o części z nich nie wspominam, ale było tych osób zdecydowanie więcej. Wszystko dobrze się złożyło i jestem tutaj, gdzie jestem w dniu dzisiejszym. Dlatego jeżeli wahasz się, jeżeli się zastanawiasz, czy w ogóle I T jest dla Ciebie, a z drugiej strony chciałbyś, chciałabyś coś zmienić w swoim życiu i czujesz, że w jakiś sposób może te technologie są jednak dla Ciebie jakąś opcją, że jest to ciekawe, że przynajmniej chcesz to poznać, to daj sobie szansę, bo ja uważam, że zawsze każda zmiana zaczyna się od Twojej mentalnej, wewnętrznej decyzji, że Ty dajesz sobie szansę, żeby się czegoś nauczyć, żeby coś zrozumieć. Kiedy masz tą decyzję, Twoją własną, to później oczywiście możesz określić, czego potrzebujesz, żeby się czegoś nauczyć, żeby coś osiągnąć. W niektórych przypadkach będzie więcej tych elementów składowych, w innych mniej, ale no właśnie, wszystko zaczyna się od pierwszego kroku, od tego, czy Ty sam, czy Ty sama dajesz sobie szansę na to, żeby było coś więcej. Dzięki za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.